Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Patryk Pacenko.
I Adam Samulak.
Pewnie zastanawiacie się, co tutaj robimy i dlaczego akurat włączyliście nasze wideo, albo o czym ci kolesie będą mówić. Otóż pracujemy z reklamą digital już od kilkunastu dobrych lat i wpadliśmy na pomysł, że fajnie byłoby dzielić się tym, co my mamy za darmo z wami, ale też nie tylko dlatego, że chcielibyśmy mówić, jacy jesteśmy wszechwiedzący, ale chcielibyśmy posłuchać też tego, co wy macie do powiedzenia na temat reklamy digital, albo niektórym po, po prostu pomóc podejmować decyzję, którędy podążać i czy ta reklama digitalowa jest fajna, jest ciekawa, ale nie tylko o kwestiach technicznych będziemy rozmawiać. Pewnie wielu z was się zastanawia, jak to jest możliwe, że na przykład przechodząc koło jakiegokolwiek sklepu, nagle otrzymujemy powiadomienie e-mail na nasze telefony, pojawia się reklama w social mediach, Facebook, TikTok, Pinterest, Snapchat czy jakichkolwiek innych platformach. I te i inne tematy chcielibyśmy właśnie dla was przygotowywać, poruszać i wchodzić bardziej w techniczne aspekty związane właśnie z tą reklamą. Natomiast krótka historia, dlaczego też to chcemy robić. Z jednej strony chcemy się dzielić wiedzą, chcemy też posłuchać tego, co wy robicie i trochę przybliżyć tematykę związaną z reklamą digitalową, ale cała idea powstała już kilkanaście, kilka, przepraszam, kilka lat temu, kiedy pracowaliśmy w Lidl Polska. Ówczesny nasz menadżer Mikołaj Paczkowski wpadł na genialny pomysł. Stwórzmy internetteam kropka p l, serwis, który będzie poświęcony tematyce związaną z reklamą digitalową, całym digitalem szeroko rozumianym, żebyśmy mogli właśnie ludziom, którzy na co dzień pracują, są również z reklamą, ale tym, którzy po prostu są użytkownikami telefonów, komputerów, tabletów, przybliżyć tematykę związaną z, z aspektami związane z reklamą. Bardzo fajnie ten blog działał. Przez te kilka lat oczywiście wielu z nas pozmieniało pracę, więc jakby ten blog już przestał istnieć. I nasz pomysł jest taki, żeby reaktywować, żeby też przy-, przygotowywać dla was materiały, w których to będziemy poruszać bardzo szczegółowo tematy związane z reklamą digitalową. Natomiast, żeby przede wszystkim chcieć z nami zostać, fajnie byłoby przybliżyć, kim my, Adam, jesteśmy i dlaczego to my będziemy do was chcieli mówić.
Tak, i dlaczego warto nas słuchać? Więc jeśli chodzi o moje doświadczenie, ja w digitalu mniej więcej pracuję już od dziesięciu lat. Zaczynałem swoją pracę w Akademii Piłkarskiej Rejsa, gdzie odpowiadałem całkowicie za marketing internetowy, od social mediów po Google Adsy, idąc dalej po wysyłanie newsletterów, więc cała jakby komunikacja związana z internetem, jeśli chodzi o Akademię Piłkarską Rejsa, ale także stronę piotr rejs kropka p l, zajmowałem się właśnie i zdobywałem tam doświadczenie właśnie w tym temacie. Również w tym samym czasie zajmowałem się analityką mediów tradycyjnych, taki trochę social listening, ale w telewizji i w radio, czyli wyłapywanie tego, co akurat mówią o danym brandzie w telewizji czy w radio, o danym polityku i tak dalej. Myślę, że dosyć ciekawe doświadczenie, zwłaszcza pod kątem teraz tego, co się dzieje właśnie w social mediach i tych różnych reakcji, jak szybko ludzie reagują na to, co się dzieje na świecie właśnie w social mediach. Następnie przeszedłem do firmy Nowa Elektro, gdzie odpowiadałem za wdrożenie Marketing Automation, a następnie sklepu internetowego Nowa Elektro, elektrycznie kropka p l, ogólnie sklepy zajmujące się sprzedażą elektrotechniki.
Mhm.
Myślę, że też całkiem fajne doświadczenie właśnie od tej strony e-commerce'owej, czyli wszelkiego typu ta gałąź performance'owa Google Adsów, ta gałąź performance'owa Marketing Automation. Bardzo fajnie się tutaj bardzo wielu rzeczy nauczyłem. E, kilka śmiesznych sytuacji, jak na przykład w przypadku Searcha dowiedziałem się, że marka Legrand produkuje włączniki, pstryczki, gniazdka, które macie w domu, ale również produkują rowery, więc jeśli nie ustawisz odpowiednich wykluczeń w reklamie, możesz wydać pół budżetu swojej, e, swojej kampanii reklamowej na produkty, które totalnie nie dotyczą tego, e, czego sprzedajesz, więc fajnie też tutaj tego typu aspektów się nauczyłem. Następnie dzięki zaufaniu e, Mikołaja Paczkowskiego otrzymałem pracę w Lidlu, w, w jego zespole i tam zajmowałem się na początku stroną internetową, newsletterem, ogólnie strona powiedzmy kontentowa, jeśli chodzi o digital w Lidlu. Następnie media, przeszedłem na stanowisko mediowe, gdzie zajmowałem się zakupem mediów, programmatic, zakup bezpośredni, też współpraca z afiliantami, więc bardzo szeroki, bardzo szeroki zakres, jeśli chodzi o współpracę. Z takich fajnych rzeczy, które, które pamiętam, które udało nam się zrobić, jest chociażby przejęcie W P, czyli jako pierwszy reklamodawca w Polsce dogadaliśmy się bezpośrednio z W P kropka P L. W jeden dzień wszystkie formaty reklamowe należały do nas, więc dużo pracy po naszej stronie, po stronie domu mediowego, po stronie naszych grafików też, żeby zbudować fajne story i pokazać to, zbudować z tego coś, coś fajnego. Myślę, że to się udało. I też wdrożenie sklepu internetowego Lidl kropka P L, który wtedy wchodził do Polski i taki trochę challenge też od strony marketingowej, jak pokazać użytkownikom, że wchodzi Lidl ze swoim e-commerce'em, ale nie będzie tam sprzedawał jabłek i bananów, tylko raczej swoje wiertarki, wkrętarki czy grabki do, do liści.
Mhm.
Tak, przechodząc dalej, e, chciałem bardziej poznać, zależało mi na tym, żeby bardziej skupić się na tych narzędziach, żeby jednak móc wejść w tą e, D V-kę, którą dotychczas pracowaliśmy z, trochę z pomocą e, agencji mediowej, więc zdecydowałem się dołączyć do Patryka, który budował wtedy zespół in-house w Volkswagenie i tam w Volkswagen Group zajmowałem się właśnie stricte kupowaniem kampanii w modelu programatycznym, ale również też okodowywaniem stron pod kątem zbierania danych, które w tej branży są bardzo istotne i o tym też na pewno będziemy rozmawiać. Następnie kolejny krok w mojej karierze i tutaj bardziej doświadczenie już szersze, jeśli chodzi o, o zasięgi reklam, czyli PepsiCo. Tutaj reklamy stricte awarenessowe, budowanie świadomości marki, zwiększanie favorability. Jeśli nie wiecie, co to jest favorability, również na pewno o tym będziemy rozmawiać na kolejnych z odcinków naszych podcastów, ale też takie doświadczenie międzynarodowe, też jakby pokazanie tego, że robienie biznesu na jeden rynek, a robienie biznesu na wiele rynków to jest zupełnie osobna bajka, każdy rynek rządzi się swoimi prawami, każdy współpracuje z osobnymi vendorami, więc to tym doświadczeniem również będziemy chcieli się z wami podzielić. I Patryk, myślę, że twoje doświadczenie jest jeszcze bogatsze, więc teraz twoja kolej, podziel się.
Nie chcę tego oceniać, które, które jest bogatsze, które jest mniej bogate. Natomiast ja zacząłem swoją przygodę z digitalem czternaście lat temu, to już będzie, tak. Zaczynałem w grupie O dwa kropka P L, odpowiadałem za sprzedaż bezpośrednią reklam. Myślę, że to jest o tyle fajne, bo wtedy właśnie zaraziłem się te, tematyką związaną z digital marketingiem, z reklamą digitalową. Z O dwa kropka P L trafiłem do T V N-u, gdzie byłem jako jednym z pierwszych um, osób odpowiedzialnych za sprzedaż bezpośrednią reklamy w player kropka p l. Kiedyś nazywało się to T V N Player, T V N dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie wbudowałem też, czy współtworzyłem całą ofertę skierowaną do reklamodawców bezpośrednich. Natomiast po T V N-ie, po kilkuletniej przygodzie z T V N-em, Mikołaj Paczkowski, którego jeszcze raz pozdrawiamy, bo to jest bardzo istotne, Mikołaj Paczkowski zaprosił mnie do wzięcia udziału w rekrutacji na stanowisko, które było odpowiedzialne za budowanie czy też współtworzenie zespołu in-house. To był chyba pierwszy klient, pierwszy reklamodawca w Polsce, który postanowił zbudować in-house w modelu. O modelach in-house'owych będziemy jeszcze mówić, <laughs> więc tutaj sobie pominę to. Po rocznej przygodzie z Lidlem T V N bardzo chciał, żebym wrócił. To jest moje zdanie, że chciał <laughs> bardzo. Po prostu otrzymałem ofertę, żeby wrócić do T V N-u i zająć się troszeczkę innym tematem, tematem monetyzacji reklam w modelu programatycznym, o którym będziemy na pewno bardzo dużo mówić. Po T V N-ie przyszła przygoda do, z Volkswagenem, gdzie budowałem od podstaw zespół in-house. Przygotowywaliśmy, właśnie Adam dołączył do mojego zespołu na samym początku, przygotowywaliśmy całe podejście do in-house'owania dla wszystkich brandów z grupy Volkswagen. Współpracowaliśmy również z agencjami, agencją mediową, agencjami kreatywnymi, żeby wspólnie budować ten zespół in-house. No i po Volkswagenowej przygodzie przyszła pora na Pepsi. Jak pewnie już zauważyliście, podążamy tą, tą samą ścieżką, dokładnie.
Wiele nas łączy. <laughs>
Jedyna, jedyne, co, co warto podkreślić, to fakt, że to doświadczenie, którym będziemy się chcieli dzielić, jest troszeczkę od awarenessu poprzez kampanię bardziej consideration do, do purchase intent conversion. Natomiast to są hasła trudne dla niektórych, dla niektórych banalne i mówią, okej, znam to, po co mi to masz mówić. Natomiast gdybyście chcieli z nami zostać, posłuchać trochę więcej, co my zrobiliśmy, co udało nam się zrobić, i jakie przykłady, i też fajnie, Adam, już powiedziałeś o jednej wpadce, o tych wpadkach też będziemy chcieli wam trochę powiedzieć, na co uważać, na, co, na czym się skupiać i gdzie możecie trafić na pewne problemy, bo takowe się będą zdarzały, jeżeli będziecie chcieli podążać drogą digitalową. I myślę, że na ten moment to tyle. Naszym głównym celem jest, tak jak już powiedziałem na początku, mówić o reklamie digitalowej, bardzo szeroko rozumianej, nie tylko digitalowej, bo będziemy też troszeczkę chcieli wam opowiedzieć o budowaniu strategii tego, co my na co dzień robimy, bo samo kupowanie reklam jest dla niektórych banalnie proste, dla niektórych trochę mniej proste, a dla niektórych bardzo trudne, więc o tym oczywiście będziemy mówić, ale też jak to zaplanować, żeby wszystkie cele naszej kampanii były zrealizowane. Nasz główny cel, myślę, że to warto podkreślić, mówić o tych rzeczach trudnych w sposób troszeczkę bardziej zrozumiały. Miejmy nadzieję, że to, to nam wyjdzie, ale to wy nam dajcie znać. I drugi punkt, powód, dla którego chcemy to nakręcać, to też wy. Na co dzień oczywiście mamy kontakty z różnymi vendorami, naszymi kolegami, koleżankami, którzy również zajmują się zakupem reklamy i planowaniem kampanii reklamowych, digitalowych. Ale gdybyście wy mieli również swoje spostrzeżenia, uwagi, chcielibyście się podzielić waszym doświadczeniem, waszymi wpadkami albo właśnie sukcesami, dajcie znać, na to liczymy. Chcielibyśmy troszeczkę prowadzić swego rodzaju wymianę wiedzy między nami, wami, wami, nami. Zostańcie z nami, kolejne odcinki już niebawem, ponieważ chcielibyśmy bardzo przybliżyć tematykę związaną z programatikiem, ale to, co jest najważniejsze, będziemy mówić zarówno do osób, które siedzą w tym temacie, do osób, które po prostu są użytkownikami internetu, aplikacji mobilnych, ale również część odcinków przygotujemy dla tych osób, które na co dzień zarządzają zespołami mediowymi, żeby pomóc czasami być może podejmować pewnych decyzji, które my też podejmowaliśmy, kiedy budowaliśmy in-house dla Lidla, Volkswagena czy też PepsiCo. Zostańcie z nami, czekamy na wasze komentarze. Gdybyście mieli jakiekolwiek tematy, które warto poruszać, coś dla was jest niejasne, piszcie, dawajcie znać w komentarzach, o czym chcielibyście, żebyśmy do was mówili. Dzięki wielkie, cześć!
Dzięki wielkie, do usłyszenia.